Konferencji prasowej. Mam nadzieję, że Państwo się nie niecierpliwili z powodu pewnego poślizgu, ale z drugiej strony też zauważyliśmy, że przepływ informacji w urzędzie działa doskonale, ponieważ dziś o 8 rano poinformowałem pracowników, Państwo pojawiliście się na konferencji prasowej już z pewną, myślę, szczegółową wiedzą na temat tego, co między innymi chciałem Państwu zaprezentować. Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym powołałem zastępców, swoich zastępców. Są nimi obecni tutaj pani Zofia Szymańska i pan Tomasz Jurek. Proszę Państwa, jak zapowiadałem w kampanii, to będzie kampania otwarta dla mieszkańców, otwarta dla młodych ludzi. Pani Zofia Szymańska jest tym doskonałym przykładem, że mimo młodego wieku, ale jednak mając już gruntowne wykształcenie oraz pewne doświadczenie, można w Tomaszowie Mazowieckim dojść bardzo wysoko, bo uważam, że takim wysokim osiągnięciem zawodowym jest funkcja wiceprezydenta miasta. Pan Tomasz Jurek jest urzędnikiem, jest osobą, która zna tomaszowski urząd jak mało kto. Pracuje tutaj od wielu lat, wcześniej był pracownikiem Urzędu Skarbowego. Zna wszystkie tajniki funkcjonowania urzędu i to też jest przykład tego, że osoby, które doskonale wykonują swoją pracę, mogą liczyć na gratyfikację w tym momencie, w tej sytuacji gratyfikację służbową. Proszę Państwa, pan Tomasz Jurek będzie zajmował się wszystkimi sprawami związanymi z tak zwaną twardą tematyką, czyli architektura, czyli inwestycje, czyli gospodarka nieruchomościami. Natomiast pani prezydent Zofia Szymańska będzie zajmowała się kwestiami związanymi z pomocą społeczną, z kulturą, promocją i turystyką oraz z edukacją i sportem. Jestem pewien, że Państwo będą doskonale wypełniać wszystkie powierzone zadania i wszystkich nas doprowadzi to do sukcesu naszego miasta, bo tylko dlatego tu jesteśmy i tylko temu chcemy służyć. Proszę Państwa, mówiąc o najbliższych zadaniach, które przed nami, to dzisiaj o godzinie 8, jak wcześniej wspomniałem, spotkałem się z pracownikami. Ale spotkanie to było pewną kontynuacją. Otóż tydzień wcześniej również takie spotkanie miało miejsce i od tego tygodnia, od 9 lutego w zasadzie do piątku minionego odbyłem 21 spotkań z pracownikami bez udziału kierowników poszczególnych jednostek. To niesłychana wiedza. Pracownicy wskazywali płaszczyzny problemowe funkcjonowania Urzędu Miasta, pokazywali, gdzie funkcjonowanie wymaga natychmiastowych wręcz napraw. Bardzo się cieszę, bo faktycznie to spotkanie jest świetnym podkładem do tego, żebyśmy szybko przystąpili do nowej organizacji Urzędu Miasta, nowego schematu organizacyjnego. Nie jest dla Państwa też jakąś niespodzianką, że powstanie nowy Zakład Obsługi Miasta, powstanie Tomaszowskie Centrum Kultury. O tym wszystkim rozmawialiśmy z pracownikami i o tych wszystkich wnioskach, które zostały wypracowane, będę od dziś rozmawiał z panią wiceprezydent Zofią Szymańską i z panem wiceprezydentem Tomkiem Jurkiem po to, aby lepiej zorganizować pracę Urzędu Miasta. Jak Państwo wiecie, został ogłoszony konkurs na stanowisko sekretarza miasta. Do końca dzisiejszego dnia przyjmujemy oferty wszystkich chętnych na to stanowisko. W najbliższych dniach zostanie ono rozstrzygnięte. O wszelkich kolejnych zmianach w kadrze kierowniczej Urzędu Miasta będę Państwa na bieżąco informował.